The Game. No dobra, powiedzmy, że demo na The Game, może będzie coś z tego. Ktoś na górze. Ktoś tu. Dobra, Mikaela jest obsesją. To... No dobra. To... Fuck, milion palet. Mam cię. Weź ogól się na łyso, to lubisz? Tak, bardzo. Dobra, Scourge daleko. Więc powieszę go tutaj. Istnieje tylko wąs wygolony na zero, bo źle mi się wąsy kojarzą. Coś mi mega głupiego do głowy przyszło, ale okej. Nie, no spoko, spoko, rozumiem. Dobra. A tam już ktoś idzie. Ten co? Po czym poznać kretyna? Chcę wymusić na tobie. To... Serio to nie trafiło? Gdzie indziej zgolisz wąsy? Jak to gdzie indziej zgolisz wąsy? Nie rozumiem. Halo? Kurde, już drugi gen. Mam cię. Co z tym kanałem tak? Suseł. Bo ja się zaraz osobiście sam wyślę na spacer. Boże, już mamy tu kretyna z sabotażem. No, R wciskam, gro.
Leż. Suseł do nory bez kitu. Wszyscy się na mnie uwzięli. Ciekawe czemu. Ktoś ma pomysły jakieś? Dobra, łatwo. Okej. Dobra. Wasze włosy na klacie też mają włosy na klacie. Ja za bardzo nie mam włosów na klacie akurat. Ja wczoraj mówiłem, że się sezon na susło rozpoczął, to wiadomo czemu, no bez kitu. Dobra, tam. Brawo. O, tu widzę ślady krwi. No jest David. No jego chcę w sumie. Tylko nie wiem, czy jak nie będę chciał go powiesić, to czy ta kretynka z sabotażem nie przyjdzie. Nice. No. No szkoda haka, ale niech będzie. Czy golimy jaja? Nie, kupuję takie tylko w skorupce. Czyli wild jak ja? <laughs> Jest. Tam jest Claudetta. Tu jest Yui. Boże, coś ty odwaliła. Wajdu lubi też takie klimaty. Jakie?
Boże, tu nie ma przejścia. Przeznaczenie? Ta, zdecydowanie. 30 stopni to najlepsze klimaty. Zdecydowanie. Jest kretynka od sabotaża. Dobra. Tak czy siak muszą ją podnieść gdzieś. Jakimś sposobem. Niedawno wyszło nowe TWD z wyborami, ale w świecie tego serialu The Walking Dead Destinies. Okej. To ja nie znaję. Dobra. Dobra. Studio pewnie początkujące. A kij go wie. Jak na te czasy wygląda kijowo. Okej. Dobra, tamtą podnieśli. Tylko że tu jest spadka i oni pewnie zaraz tu przyjdą. No ale dobra. No okej. No i to. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra. Pójdę w tamtą stronę. Mam cię. Dobra. MFT będzie miało rework. Dobrze, że się zdecydowałem tylko na build pod geny. No MFT na szczęście dostanie nerfa, tylko to też nie jest jakiś mega, mega nerf. No ale na pewno będzie się grało przyjemniej. Flux Game Studio. To ja nie znam. Brawo. Dobra, tę wieszam tutaj. Straszny kit, tak mówisz?
Tam mnie się stara odciągnąć. Okej. Dobra. A, tamta musiała się najpierw wyleczyć, dopiero potem idzie po unhooka. Okej. Okej. Mam cię. Ja nie pamiętam, który hak masz. O, tam jest Scourge, dobrze. Siemanczko Krzychu, witam serdecznie. Witam, widzę, że ciężkie gierki są, bo akurat zdążyłem przyjść na zimową mapę. A, resetowali się. No dobra. No dobra, nabiję sobie staki, a jak ty jesteś taka chętna, to w sumie cię dojedziemy zaraz. Jak lubisz blokować killera z endurancem, no to masz nagrodę. O co prosisz? Dark, o bitą śmietanę na ciasto. Ej, w sumie wszystkie geny są na parterze. Nice. Mam cię. Dark. Myślę, że słabo się będzie komponować z ciastem. O! Oj, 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 na piętro poszło. Elegancko.